Pszczoły ładnie z pyłkiem przychodzą. Już od kilku dni w sumie latają. Dzisiaj jest tak ciepławo. Może dzisiaj trochę więcej latają. Ale już jest po takim intensywnym oblocie. Godzinę temu jak tu byłem, to tego mnóstwo latało. Już w tej chwili się chyba wzięły do pracy i No już spokojne. Zaglądniemy jeszcze do pyłku, ale raczej nie pobierają pyłku w tym roku sztucznie. No, nie ma pszczół. Mają naturalne, mają na leszczynach. Także sztucznie nie chcą. W sensie podlany pyłek przez pszczelarza to nie chcą. Wolą iść pozbierać sobie same. Jak pamiętacie film z tamtego roku, bodajże też sprzed 2 lat, to brały mocno. W tym roku już nie chcą, bo mają naturalne. Zresztą widać, jak przychodzą obładowane pyłkiem. Misiu przypilnował pszczół przez zimę. Kwiatków im naniósł. No to teraz ładnie noszą. Tu jest linia wrzosówka. W sumie z 30 rodzin, które były zimowane, osypały się dwie rodziny. Poszło do góry, brakło im pokarmu, z boku było. No i osypały się. Nie były to za duże rodziny, ale osypały się. No, mniejsze rodziny, które też były, przezimowały, a te dwie się osypały. Warozy nie było, bo kontrolnie było poddymione jeszcze w październiku 20 rodzin. Nie spadła ani jedna waroza. Więc raczej nie powinno być warozy w tych ulach. No ale trudno, zdarza się. Selekcja naturalna też jakaś musi być. Tu jak widzicie, ten niebieski ul numer 31 to już jest stary ul. Ma bodajże tutaj u mnie z 3 lata. Coś takiego. To jest jeden z tych pierwszych uli, który robiłem ze styroduru. Tamta zielonkawy 32 numer to też jest styrodur. A to są leżaki, które robione były z denicą, z siatką higieniczną, z szufladkami.
W takim układzie pozdrawiam z pasieki Bożek. O, koleżanka przyleciała. Jeszcze raz pozdrawiam z pasieki Bożek. Do następnego usłyszenia. Do następnego filmiku.